Cześć, siemano, słuchajcie, siedzimy, stoimy w sumie przy moim samochodzie. Jest oczywiście RX-8, jak widzicie. Nagramy sobie, no, pytania i odpowiedzi, tak? Do tego. Bo zadaliście pytania na fanpage'u, więc rzućmy szybko okiem, co tutaj ciekawego, o co ciekawego pytaliście. Muszę najpierw znaleźć to pytanie. Wyprzedzając wszystkie inne pytania, Mazda RX-8 R3, 2019 rocznik. Bardzo spoko fura. Okej, mam pytania i odpowiedzi, więc lecimy po kolei. Zaczniemy od tego, które zostało w sumie zalajkowane najbardziej. Napisał to Banan z Banana Drive. Kiedy remont? Myślę, że jeszcze z 10 tysięcy kilometrów. Ile pali? 15-16 litrów w mieście, 11-12 w trasie przy mojej jeździe. Który to już silnik? Pierwszy seryjny, pamięta jeszcze Hiroshimę. K20 381 Turbo. Z doświadczenia i ze znajomości K20 na kompresorze. Czemu nie Civic? Bo plebejski 1.3 na gaźniku. Progi już zrobione, ale oczywiście. Ile kosztuje remont? No to jest dość ciekawe pytanie. Obecnie będzie to, myślę, że do 10 tysięcy i to tak bardzo nieoptymistycznie mówiąc. Ja za swój remont płaciłem jakieś 12, prawie 13 tysięcy. Uszczelniacze co ile się wymienia. Warto zajrzeć do nich tak około co 100 tysięcy kilometrów, żeby zobaczyć, co tam się w ogóle w silniku dzieje, nie tylko jeżeli chodzi o uszczelniacze. Gaz czy benzyna? To jest pytanie bardzo fajne. Zresztą to się pytanie jeszcze to się powtórzyło. Gaz czy benzyna? Mój jest benzyna, jeżeli chodzi o gaz, nie przyjmuje ten samochód gazu. Znaczy przyjmuje, ale nie ma gazownika, który by to jeszcze wystroił. Tomek z Rotary Engine Vehicles fajnie ugryzł ten temat, robiąc wideo, pokazując silnik, który wygląda właśnie po gazie. Czy bierze olej? No trochę bierze oleju. Ostatnia dolewka zrobiona po 1500 km. Niecałe pół litra. Może nawet nie. Kolejne pytanie. Co Ci się najbardziej podoba w RX-8? Czy RX-8 ma szansę zostać klasykiem? I to jest pytanie od Pawła Gołębiewskiego. Wiesz co, Paweł? Co mi się najbardziej podoba? Silnik, zdecydowanie. Silnik Wankla to jest coś, co mnie złapało za serce. Jak byłem troszeczkę mniejszy, młodszy, marzyłem o RX-7, no ale ceny były kosmiczne. Teraz są jeszcze bardziej kosmiczne, więc RX-8, pierwsza w rocznik 2004, przerobiałem z nią wszystko, łącznie z remontem silnika. To jest R3, więc to jest też trochę takie moje marzenie. To mi się najbardziej podoba. Silnik Wankla, dźwięk, jaki ten silnik wydaje, no jest to coś genialnego. Czy RX-8 ma szansę zostać klasykiem? Wiesz co, patrząc na to, jaki jest renesans obecnie w Wankli, nie tylko u nas w Polsce, ale też na świecie, uważam, że bardzo szybko RX-8 stanie się klasykiem, może nie na takim poziomie jak RX-7, ale obstawiam, że może to być, no może być to samochód, który za parę lat będzie wart trochę więcej. Ty też jesteś użytkownikiem R3, więc doskonale wiesz o tym, że R3 trzymają cenę i R3 się raczej nie sprzedaje, jak się sprzedaje, to w dobrych pieniądzach. Jerzy pyta, jaki koszt montażu gazu? Nie mam pojęcia, nie interesowałem się tym, to musiałbyś się pytać gazownika, ale jak mówiłem wcześniej przy pytaniach od Banana Drive, odradzam. Jakie jest średnie spalanie, jakie są koszty uszczelniaczy? Jeżeli chodzi o średnie spalanie, no to tak jak już mówiłem, 15-16 przy spokojnej jeździe w mieście, 10-12 do 12 w trasie. Jeżeli jeździsz szybko, to ci spali nawet i 20. Jakie są koszty uszczelniaczy? Powiem Ci szczerze, że jeszcze się nie interesowałem, ale myślę, że na to pytanie odpowiem Ci osobno, za chwilę w takim segmencie, jak sprawdzę. Kiedy LS Swap? Pyta Kuba. Nigdy! Czy jest możliwość instalacji LPG? Tak jak wcześniej mówiłem, jest możliwość instalacji LPG, ale jest to bez sensu. 20 tysięcy chyba auto przejedzie i... Adrian Dudyński pyta, teraźniejsza czy poprzednia RX-8 była lepsza? No i to jest pytanie dość takie, że tak powiem, podchwytliwe, ponieważ i jedną, i drugą kocham i moją poprzednią, czyli czarną RX-8, która miała 192 konie, to jest 1.3, też była w pełni seryjnym silnikiem. Kochałem tamten samochód, bo to był mój pierwszy samochód, taki mój własny w 150%, że tak powiem, wymarzony. Teraźniejsza zdecydowanie lepsza, tak? Jednak postęp, jaki Mazda wykonała w produkcji tych samochodów, tutaj widać i jest, że tak powiem, znaczny i zdecydowanie lepszy. <clears throat> Szymon pyta, który silnik tam siedzi. Pierwszy, seryjny, pamiętający Hiroshimę, fabrykę. Gdzie serwisujesz Mazdę? Wiesz co, o takie proste rzeczy typu wymiana olei, czy świec, czy czegoś takiego, to jeżdżę do znajomego mechanika albo robię to sam. Jeżeli chodzi o duże serwisy, no to Rotary Engine Vehicles, do którego niedługo będę musiał podjechać, ponieważ tam też, że tak powiem, auto, poprzednie moje auto było robione. Ile to do VMAX? Już ci mówię. W przypadku wersji 230-konnej będzie to około 6,5 sekundy, w zależności jak to jedzie, mi się udało osiągnąć 6,4 do setki. Więc to były wszystkie pytania, na wszystkie starałem się jak najszybciej odpowiedzieć. Odpowiedziałem, dzięki wielkie. No i trzeba by było nagrać jeszcze jakiegoś POV z jazdy samochodem, ale to już niedługo. Trzymajcie się, cześć!